Drodzy przyjaciele, zapraszamy na audiowizualne spotkanie online poprzez Zoom z Pamelą Kribbe, z channelingami Jeszuy i Marii Magdaleny oraz możliwością zadawania pytań. Spotkanie to, zatytułowane Zjednoczenie pierwiastka męskiego i żeńskiego w nas, odbędzie się w dniach dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku i będzie tłumaczone na język polski. Jeszua i Maria Magdalena będą mówić o potrzebie wewnętrznego zbalansowania pierwiastka męskiego i kobiecego w czasach transformacji z ego do serca. Aby móc wyrazić światło naszej duszy oraz mądrość ziemi, musimy zrozumieć, co tak naprawdę oznaczają męskość i kobiecość oparte na sercu, jak ucieleśnić obie te energie w naszym codziennym życiu. Spotkanie to będzie się składało z dwóch sesji, w których Pamela będzie channelować najpierw przesłanie od Jeszuy podczas pierwszej sesji w piątek dwudziestego szóstego czerwca w godzinach dwudziesta trzydzieści dwudziesta druga czasu polskiego, a potem Marii Magdaleny podczas drugiej sesji w sobotę dwudziestego siódmego czerwca w godzinach dziesiąta jedenasta trzydzieści rano. Po każdym z tych przesłań Pamela będzie channelować odpowiedzi Jeszuy i Marii Magdaleny na pytania uczestników. Więcej informacji oraz możliwość zapisania się na stronie w w w kropka droga mistrzostwa kropka p l. Serdecznie zapraszamy.